Witam Was, Sylwia Lenkiewicz, Radość bycia rodzicem. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego dzieci zaczynają mówić w takim, a nie w innym języku? To bardzo proste. Słyszą, co mówią do nich rodzice czy inne osoby wokół nich przebywające. I tak jest przez bardzo długi okres czasu. Dzieci robią to, co widzą u innych. Wiele razy mamy opowiadają z czułością o tym, jak ich malutkie córeczki próbują wkładać ich buty na szpilkach. Tatusiowie opowiadają z dumą, jak mały synek bierze młotek i próbuje rozbić nim na przykład telewizor. Oczywiście to jest najprostszy sposób pokazania, jak uczą się dzieci. Zapominamy tylko o tym, że one uczą się tak przez bardzo długi czas. A co robią rodzice? Rodzice czasami co innego robią, a co innego mówią. Jest takie stare przysłowie: co można wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Ja słyszałam to wiele razy od mojego taty. Ale kiedy te przysłowie się pojawia u rodziców? Kiedy dziecko mówi: ej, a dlaczego ty to możesz robić, a ja nie? Albo kiedy rodzic wymaga czegoś od dziecka, a robi sam zupełnie coś innego. Tak to właśnie bywa, że dzieci uczą się poprzez naśladownictwo. Rzadziej dociera ich do, do nich to, co mówimy, częściej to, co robimy. I ten sposób nauki wszystkiego sprawdza się na co dzień. Jeśli chcemy nauczyć dziecko jakiegoś zachowania, najpierw zróbmy to sami, pokażmy mu, jak to się robi. Rodzice mogą wpływać zarówno na pozytywne zachowanie dzieci, jak i na negatywne. Jeżeli rodzice będą się zachowywali w danej sytuacji inaczej, niż by chcieli, żeby dziecko się zachowało, dziecko zachowa się dokładnie tak jak rodzice. Ale nie tylko rodzice. Pamiętam taką sytuację kiedyś ze zbiórki harcerskiej mego dobrego kolegi. Zaprosił mnie, mówi: chodź Sylwia, przyjdziesz, pobawimy się razem. Miał chłopców w wieku czwarta, piąta klasa w zastępie. Będzie fajnie. Mówię, dobrze, czemu nie? Lubię poznawać nowe osoby. Przyszłam na zbiórkę, zbiórka była bardzo fajna, ale w pewnym momencie rozbawiło mnie jedna sytuacja. Usiadł, założył nogę na nogę, ręce w ten sposób. Chłopcy stali i mówi do nich: pląsajcie. I się dziwił, że oni tego nie robią. Patrzy na mnie i mówi: no zobacz, nie słuchają mnie w ogóle. A ja mówię: no zobacz, zaraz będą. Stanęłam razem z chłopcami i zaczęłam pląsać. Zobaczyli, że to nie jest głupie, to nie jest ot tak, poróbcie sobie coś, tylko robienie wspólnie. Skoro druhna coś robi, to i my możemy zrobić to samo.
Przecież przykład daje więcej niż mówienie. Słów możemy nie zrozumieć. Zachowanie zawsze, niezależnie w jakim języku jest przekazywane. Gesty, czy to, w jaki sposób robimy pewną rzecz, zawsze jesteśmy w stanie skopiować. Dzieci, a zwłaszcza nastolatki, bardzo często przyjmują zachowania swoich rówieśników, wśród których przebywają. Rodzice się wtedy martwią. Ale pamiętajmy o tym, że to, czego my nauczymy dzieci od najwcześniejszych lat, tego zachowania, kultury osobistej, szacunku do innych, nauczymy poprzez nasze zachowanie. Jeżeli my będziemy codziennie mówić dzień dobry sąsiadom na klatce, to i dzieci to będą robiły. robiły. Pamiętam u rodziców, kiedy jeszcze mieszkałam i mieliśmy takich sąsiadów, którzy ani razu nie powiedzieli moim rodzicom dzień dobry. I kiedyś, kiedy już ich synowie mieli, nie wiem, może, może dziesięć dwanaście lat, kiedyś przy mojej mamie dostali chłopcy burę za to, że nie mówią mojej mamie dzień dobry. Ale jak oni się mieli tego nauczyć, skoro ich rodzice nigdy tego nie robili przy nich? Tak to właśnie działa. Więc jeżeli nie chcemy, żeby nasze dzieci, nasze nastolatki brały przykład z rówieśników, muszą pewne rzeczy mieć wpojone od małego. I najłatwiej jest to zrobić rodzicom. Nie szkole, nie przedszkolu, tylko właśnie rodzicom. Bo wy macie na nich wpływ od urodzenia. Jeżeli zdacie sobie z tego sprawę, jeżeli będziecie pamiętali, że ważniejsze jest to, co robicie, niż to, co mówicie, łatwiej będzie wam nawiązać relacje. O ileż bardziej przemawia do dziecka czas spędzony razem z nim, utulenie go, niż powtarzanie kocham cię, idź się pobawić. Jaki wtedy komunikat przesyłamy? No, mówię, że cię kocham, ale nie mam dla ciebie czasu. A w momencie, kiedy nawet nie muszę mówić, że cię kocham, ale spędzam z tobą czas, wtedy daję do zrozumienia, jak to okazywać. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat radowania się bycia rodzicem, zapraszam zarówno na mój blog, jak i do obejrzenia poprzednich filmów, gdzie wyjaśniam więcej zasad, jak tworzyć relacje ze swoim dzieckiem. Sylwia Lenkiewicz, Radość bycia rodzicem.